Welcome SolidWorks community.
Witamy w społeczności SOLIDWORKS.
Over the years, we have achieved so much together.
Przez lata osiągnęliśmy razem tak wiele.
You have introduced game-changing new products.
Wprowadziliśmy nowe, zmieniające świat produkty.
We have brought you many enhancements you have asked for.
Wprowadziliśmy wiele ulepszeń, o które zabiegali użytkownicy.
We are just about to release SolidWorks 22, and I truly believe it is the best SolidWorks yet.
Niedługo wydamy SOLIDWORKS 2022 i naprawdę wierzymy, że jest to najlepsza wersja SOLIDWORKS w historii.
I am excited for you to see many enhancements you can't live without once you try for yourself.
Ciesz się z wielu ulepszeń, które zdecydowanie ułatwią pracę.
And stick around for a glimpse into the 3D Experience Works portfolio.
Zapoznaj się z portfolio 3D Experience Works.
Broader, deeper ever.
Szersze możliwości niż kiedykolwiek.
The best part, you can start with the future today.
Najlepsze jest to, że już dziś możesz zacząć kreować przyszłość.
So sit back and enjoy a quick catch-up of SolidWorks features and enhancements over the last 5 years.
Usiądź więc wygodnie i szybko zapoznaj się z funkcjami i ulepszeniami SOLIDWORKS wprowadzonymi w ciągu ostatnich 5 lat.
And we look forward to see what you will do with SolidWorks 2022.
Nie możemy się doczekać, aby dowiedzieć się, co ciekawego wykonasz w SOLIDWORKS 2022.